Jest taki nietypowy filmik, bo pojedziemy sobie wspólnie na rolki. Zaczynamy od założenia rolek, więc zakładam je. Jesteśmy już sobie na rolkach. Jedziemy. Jedziemy sobie. Akurat jest tu tak fajnie cieplutko. Siatki. Zobaczcie ludzie, jak niektórzy ludzie śmiecą. Po prostu niemożliwe. I w razie co, tak wam mówię, że może trochę mnie gorzej będziecie słyszeć, bo trochę wieje wietrzyk. Słuchajcie, jak chcecie, żeby kolejny filmik był z Dżinem, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje. To są takie fajne pola, chociaż tam trochę, no nieładne. Tutaj mamy po prawej stronie lasek czarownic tak zwany. A po drugiej stronie, po lewej stronie mamy Edgara, gdzie robią pizzę i takie rzeczy. Zobaczcie, jak pięknie. Tam są wiatraki, tam jest lasek czarownic. Jeszcze tutaj chyba jakieś pole jest. Coś zasiane chyba jest. Nie wiem. To moja mama mówi, że to jest pole z ziemniakami. Tak sobie szłam i znalazłam muszlę ślimaka. Dobra, i to by było na tyle, więc pa, pa!